T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek z granicy polsko-białoruskiej.
Proszę nie nagrywać.
Przepraszam, ja tu jestem lokalnym youtuberem szalonym.
Proszę, proszę nie nagrywać.
W sumie wszyscy, możecie zapytać ludzi.
Proszę. Nie, pro, nie, proszę nie nagrywać.
Ja tu wszystko filmuję, chociaż mnie gonią. Nie, no, na, naprawdę.
Nie, pro, proszę wyłączyć.
Ja tylko chcę sfilmować tutaj uchodźców, którzy, którzy są ofiarami reżimu Łukaszenki, który ich tu pcha jako, jako swoją broń, i ofiarami no, no, przemytników ludzi, którzy ich tutaj no, za pieniądze ściągnęli.
Pro, proszę wyłączyć. Proszę wyłączyć.
No i słusznie, że są blokowani tutaj. Dobrze, żeby się udali jak najszybciej do domów swoich, ale pewnie no, zapłacili dużo pieniędzy, pokonali pół świata i będzie ciężko.
Proszę, proszę wyłączyć ten telefon.
No ale trzeba co robić, bo, bo tu jeśli się będzie ich wpuszczało, to będzie ich coraz więcej i nastąpi prawdziwa katastrofa humanitarna. To tyle. Klaudiusz Wesołek z polsko-białoruskiej granicy.